Pani Waleria Żuławnik, wieloletni dyrygent seminarium duchownego, ale też innych chórów w Kołobrzegu, po całej Polsce, ale też i po całym świecie. Wykształcony, wspaniały pedagog. Dziękuję Panu Bogu za to, że miałem okazję przez sześć lat współpracować z panią Walerią, tworzyć, tworzyć piękne muzyki. Mam nadzieję, że chóry niebieskie, gdzie dyryguję, gdzie też im mówi wyżej, lepiej, z zaangażowaniem, też słuchają pani Walerii, tak jak klerycy, ale też jej oddają to piękno, które ona tworzyła swoimi rękami. Mówię rękami, bo, bo to od niej miałem okazję się nauczyć, jak, jak chór może być y, tworzywem muzycznym w ręku. Jak zwykła dłoń potrafi, potrafi wydobywać głębie utworu. O, nieróżny, różnych utworów, przepięknych także, które pani Waleria tu na ziemi tworzyła, a teraz ufamy i o to się będziemy modlić i modlimy, tworzy w niebie.